Dzieją się różne rzeczy na świecie, z których nie zdajemy sobie kompletnie sprawy. Na przykład od października już kraje BRICS testują nową walutę The Unit. Będzie to waluta w 40% oparta na parytecie złota. Teraz już rozumiecie, dlaczego kilka komentarzy temu mówiłem wam o tym, kto jest największym producentem złota na świecie, kto najwięcej złota wydobywa. Chiny wydobywają najwięcej złota, 380 ton rocznie. Dużo więcej niż Stany Zjednoczone, dużo więcej niż Australia, niż Kanada. Chiny. Chiny nie sprzedają złota, Chiny jeszcze skupują złoto. Hindusi zaczęli skupować złoto. Kraje BRICS chcą w 40% oprzeć swoją nową walutę rozliczeniową i nowy system rozliczeń bankowych, który będzie konkurencją dla zachodniego SWIFT-u, o parytet złota. W 60% będzie to koszyk walut państw BRICS, a w 40% parytet złota. W stosunku do dolara, który jest nieprzytomnie drukowany i który napędza całkowicie inflację na świecie, to jest istotne novum. Przesilenie światowe postępuje krok dalej. Już kilku analityków zaczęło mówić, że unit stanie się walutą jeszcze w tym roku, jeszcze w grudniu. Zobaczymy.